Kończę swoją sobotnią wycieczkę po Tarnowie. Jestem na drodze wojewódzkiej dziewięćset siedemdziesiąt trzy bodaj. Chcę się tą właśnie drogą dziewięćset siedemdziesiąt trzy wydostać z Tarnowa tak naprawdę w kierunku, w kierunku Niecieczy, później dalej do drogi krajowej numer siedemdziesiąt dziewięć już na pograniczu Małopolski, województw małopolskiego i świętokrzyskiego. Zrobiłem tutaj dzisiaj troszkę kilometrów po, po Tarnowie, wobec czego możemy sobie tak naprawdę ten wyjazd i samo miasto troszeczkę, troszeczkę podsumować. Wydaje się, że obecnie Tarnów jest miastem w dość sporej przebudowie. Praktycznie każda trasa, którą tutaj pokonywałem, zresztą teraz widzimy to samo, tak, to tak naprawdę jakieś, jakieś remonty, jakieś przebudowy. Ja przez rondo będę jechał prosto, kontynuując yy, przejazd drogą wojewódzką. Rondo prezydenta Lecha Kaczyńskiego, czyli w kierunku Żabna i Kielc jadę. Droga dziewięćset siedemdziesiąt trzy, jak mówiłem, możemy tutaj jechać z prędkością siedemdziesiąt na godzinę. No i nie powinniśmy tutaj spotkać rowerzysty, przynajmniej na tym odcinku, gdzie teraz jestem. Yy, a więc tak, mówiłem już o tym, że Tarnów wydaje się miastem w dość sporej przebudowie. Yy, sporo remontów dróg tutaj widziałem. Yy, praktycznie każdy yy, odcinek, yy, każdy przejazd, yy, który, który gdzieś tam robiliśmy, to jakiś tam remont, yy, remont był. Na pewno na plus Tarnowa obwodnice, a więc z jednej strony droga krajowa numer dziewięćdziesiąt cztery od południa, od północy autostrada A cztery. Dodatkowo chociażby ta droga wojewódzka dziewięćset siedemdziesiąt trzy, która pewnie również pełni jakąś tam rolę obwodnicy. Wydaje mi się, że ona w pewien sposób właśnie łączy dziewięć czwórkę z, z A czwórką, przez co Przez co ten ruch pomiędzy tymi, tymi drogami powinien tutaj być w jakiś tam sposób zachowany, aby, aby odciążyć ten, aby odciążyć centrum od tego, tego ruchu tranzytowego. Rondo Tadeusza Mazowieckiego. Tak więc jak widać, upamiętnienie tutaj na rondach mamy ludzi z różnych opcji, którzy są dość, powiedziałbym, byliby, gdyby dzisiaj żyli, to pewnie byliby w dość dużej opozycji do siebie. Przejazd kolejowy. Pamiętajcie o zachowaniu szczególnej ostrożności. Czyli jedziemy, wygląda na to jakąś w tej chwili strefą ekonomiczną. Tutaj już jedziemy prędkością maksymalnie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Yy, powiem szczerze, jakoś specjalnie Tarnów nie urzekł mnie jako miasto. Dużo widziałem miast ładniejszych, piękniejszych, które bardziej mnie gdzieś tam jako miasta yy, urzekły. Nie mówię, że jest brzydki czy coś takiego. Normalne, zwykłe, yy, zwykłe miasto. Natomiast jak się tutaj jeździ, jeżeli chodzi o, o warunki do, do egzaminów. Tak naprawdę po wizycie w, jedny, w jeden dzień ciężko tutaj w ten sposób miasto oceniać, czy jest ono łatwe do nauki, czy jest trudne do nauki, czy łatwo się tutaj zdaje egzamin, czy ciężko się zdaje egzamin. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, że tuż koło Wordu macie rondo, na którym odbywa się remont. Nie wiem, dzisiaj tam sytuacja była bardzo spokojna, ale jak już wspominałem, mamy sobotę, godziny popołudniowe. Jak to rondo przy Wordzie wygląda w tygodniu, mogę się tylko domyślać i podejrzewam, że jakieś tam pewnie korki się tworzą. Dodatkowo no, na pewno trzeba się spodziewać jakichś tam yy, czasowych zmian w organizacji ruchu. Znowu mamy przejazd, tym razem ze stopem.
Choć miejscowi tego stopa nie uznają, w przeciwko jadący to on tylko zwolnił i przejechał, także czy tutaj w ogóle stop jest potrzebny?
No bo tu, bo tu widać, bo to widać, że, że już dawno tu pociąg nawet nie jechał. Zapomnieli zdjąć i dobra.
Myślę, że dobre, lepsze rozwiązanie było tak jak na wcześniejszym, tylko Krzyż Świętego Andrzeja i, i gra. I, natomiast wracając do podsumowania Tarnowa. Na pewno dzisiaj widziałem wiele skrzyżowań, gdzie była wyłączona sygnalizacja świetlna. Nie wiem, czy są to, czy są to działania celowe, że jest weekend, wobec czego na weekend wyłączamy sygnalizację. Czy jest to jakaś sytuacja, że po prostu doszli do wniosku, że na tych skrzyżowaniach tej sygnalizacji po prostu nie będzie. I pal licho, jeżeli chodzi o, o rondo chociażby koło dworca i w centrum, na którym sygnalizacja jest, jest wyłączona i pewnie ta sygnalizacja nigdy nie wróci, biorąc pod uwagę, że wyświetlacze są po, pozaklejane taśmą. Ale również skrzyżowanie, gdzie wyjeżdżałem, wydawało się dość ruchliwe. Ja nie podam teraz nazwy dróg. Jeżeli mi się uda to ustalić, to gdzieś tam na w dolnej części ekranu będziecie to mieli wpisane. Gdzie również wydawało się, że skrzyżowanie o dużym natężeniu ruchu, wyłączona sygnalizacja świetlna. A z doświadczenia wiem, że egzaminatorzy takie miejsca, takie miejsca lubią. Oni lubią jechać w takie miejsca, gdzie wyłączą sygnalizację świetlną. Przynajmniej tak jest w Dąbrowie. Jeżeli koło targu w Dąbrowie wyłączono by sygnalizację, to tak naprawdę będzie tam czerwono od yy, samochodów egzaminacyjnych. Nie wiem, jak to się odbywa w Tarnowie. Być może podobnie, być może jest inaczej. Ciężko mi powiedzieć, nie znam tego, jak tutaj, yy, jakie tutaj są warunki, jak to wszystko tutaj, yy, tutaj wygląda. No cóż, jeżeli ktoś miałby, chciałby z Zagłębia, ze Śląska tutaj przyjeżdżać na egzamin, niech sobie przyjeżdża, natomiast gdybym ja mu miał, gdybym ja miał tej osobie doradzać, to zawsze podkreślę, bliżej domu, a konkretnie w Oświęcimiu, jest ośrodek egzaminacyjny. Oświęcim jest dużo łatwiejszym miastem na pewno aniżeli aniżeli na tą chwilę wydaje mi się Tarnów, więc można to przede wszystkim bliżej i przy mniejszym koszcie dojazdu do miasta egzaminacyjnego się przenieść, a jeśli już musicie przenieść się gdzieś dalej, to myślę, że dużo bliżej również jest chociażby do, do Nowego Sącza, gdzie wiele osób z naszych stron zdawało i tam sobie, tam sobie to, to te, te egzaminy ceniło. Cóż, no ja już wyjechałem z Tarnowa, już jestem w miejscowości, jak to było, Łęk Tarnowski, tak?
Byłem tam.
Łęk Tarnowski, cały czas na drodze wojewódzkiej dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Nie mówię, że w Tarnowie byłem po raz ostatni. Być może jeszcze tutaj kiedyś yy, zawitam. Tak więc Tarnowowi i jego okolicom mówię do zobaczenia. Kiedy? Nie wiem. Być może będę tu sam, może znowu przyjedziemy razem, a może kiedyś zawitam tutaj z jakimś kursantem bądź kursantami. Tak więc do zobaczenia kiedyś tam w Tarnowie.